Z tej strony z powrotem coc po polsku i witam was z powrotem w Clash Royale. Lecz dzisiaj dość nietypowo, bo ze mną jest...
Cacper dziewięć, witam wszystkich bardzo serdecznie.
I postanowiliśmy, że zrobimy no, jakieś randomowe challenge czy coś w tym stylu i będą to randomowe deki.
Dokładnie tak, Random Deck Challenge, także już odpalaj tą maszynę losującą i zaraz się dowiemy, jakim dekami.
Eee, komora maszy-, las-, maszyny losującej jest pusta, następuje zwolnienie blokady, boom. Eee, ty chcesz pierwszy, czy ja mam pierwszy?
Obojętnie, dawaj jak chcesz.
Eee, to ja wezmę pierwszy, bo to jest bardzo fajny e, deck.
Dobra, nie ma problemu.
Chociaż em, zaraz niech tylko ja go zbuduję, a na którym miejscu, tu go, tu go wezmę.
Jasne. Mhm.
E, więc tak, Hog Rider, em, Armia Minionów. Wiesz co, może ja już w drugim oknie wygeneruję dla ciebie.
Jasne. Także tam wygeneruj.
E, I od razu ci powiem. Um, więc tak, e, Walkirię, Walkiria, Wiedźma, Beczka. Sobie buduj.
Walkiria, Wiedźma, beczka już biorę. Ym, mam.
A, bu, tak, X-Bow, Lightning, y, szkielety, w sensie armia.
Ym, Lightning. Jest X-Bow i Armia Szkieletów.
I armia szkieletów.
Dobra.
Aha. E, dalej masz e, Tesle i strzały.
Tesla strzały. O, idealnie miałem już te dwie karty przy sobie.
Aha, no dobra, to ja jeszcze skończę budować swój deck.
Okej, to ja czekam.
O Jezu, mam zero, totalnie zero po prostu jakichś e, tych speli, żeby niszczyć jednostki. Przegram to na maksa.
Ja mam e, deck cztery pięć i tylko praktycznie nie mam żadnych kart do ataku. Słabe mam naprawdę. Ale zobaczymy.
No, mój też jest słaby. Mówisz mi, że mój też jest słaby, nie?
Zobaczymy, jak to będzie, naprawdę, nie wiem. Deki są jak najbardziej ciekawe, więc będzie ciekawa bitwa.
Aha, to z pewnością. No ja, mam, ja mam tak, mam Hoga, e, miniony, sz, e, szkieleta pojedynczego, a Lightning, e, gobliny, nie Spear gobliny, tylko te normalne, e, gigant, e, smok i freeze.
Mhm. Ojej, naprawdę będzie ciekawe. A zobaczymy, kto wygra.
No dobra, dawaj szybko.
Okej, to już klikam.
Bo ktoś zaakceptuje.
Dobra, jestem. Good luck. Ojej, oj, nie wiem, od czego mam zacząć, naprawdę.
<laughs> No ja tak samo mam, mam takie sobie karty teraz w ręce.
Nie, jakaś beczka, to także zawsze coś. A to nie wiem, po co to w ogóle użyłem teraz. Bezsensownie, tak nie wiem czemu.
Tak totalnie bezsensownie, dobra.
A to...
Mog- mogłeś to zachować.
A, mogłem, przyznaję.
<laughs>
Człowiek, dobra, tam nic się nie stało. <laughs> Chyba. Okej, jest. Dobra, przynajmniej wiedźma zdejmie te miniony. Przynajmniej taką mam nadzieję. O, no to dobra, tyle by było z mojej wiedźmy. <laughs> <laughs> Okej, także...
Sześć eliksiru. A wiesz co, poczekaj, chwilę mnie wołają, sekunda.
Mm, okej, okej, czekam.
Tak?
To ja będę teraz zagadywał, ale w każdym razie dobra, nic nie atakuje, poczekamy sobie spokojnie, aż ten eliksir coś tutaj nabije. Widzę, publiczność siedzi zaciekawiona, strzela wszędzie tym swoim eliksirem, nie eliksirem, bo sobie mówię, serpentyną sobie strzelają sobie wszędzie.
Dobra, jestem.
Okej, już jesteś, no spoko, spoko. To już mogę atakować?
Tak, możesz.
Okej, no to atakuję.
O Boże.
<laughs> Tylko, oj, jak to będzie, aj, co za freeze, no nie. Jak mogłeś?
Ach!
Jest!
No nie!
Jest, udało się! O kurde.
Nie, dawaj!
Dawaj, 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 jest! Tak!
Nie.
Prawie, tak, ale już jest blisko. No nie, teraz nie wiem, czym się obronić przed tym gigantem. Halo, Tesla, szybko. Okej, Tesla przynajmniej szybko weszła. No ale też, ale jednak, o, <laughs> może to Lightninga pójść tak, żebym wieżę też uderzył, chociaż nie wiem, czy zasięg by był. Nie wiem, Lightninga sam mam, ale go nie używam.
Hmm. No ja tak właśnie staram się używać, żeby sięgało wszystkiego, co może.
No ten X-Bow tutaj dużo zrobił, ale...
E, strasznie właśnie. To jest... Mm, nie mogę, to jest taka...
Wkurzająca karta.
No bardzo.
A, mam pomysł. Czemu nie? Chociaż... Nie wiem, nie karta, a tam taki tam freeze. Oj, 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 halo, strzały. Szyk, jejku, jak ja dawno strzał nie używałem, no, przed chwilą sobie to uświadomiłem.
Ups!
O.
Kurde. <laughs> Czy mam jakieś szanse?
Ups.
Chyba niekoniecznie. Może gdybym, może gdybym użył teraz Freeza, ale nie wiem, czy mi się w ogóle opłaca.
No, niestety nie pykło. No ja też nie wiem, czy ci się opłaca, ale to chyba już będzie G G. No, już poszły goblin chociaż.
Tak.
Tak, good game.
Mm.
Już. Także G G, pierwszą bitwę się udało jakoś wygrać. Chociaż...
Ty miałeś X-Bowa, to się nie liczy.
No właśnie, ten X-Bow. Gdyby nie ten X-Bow, to byś ty to wygrał, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nie miałbym dojścia za bardzo do twojej wieży. Tylko ten X-Bow tutaj wszystko wygrał.
No. Ten X-Bow to była tak naprawdę jedyna rzecz, która a, zaważyła o losach tej walki.
Tak, dokładnie.
E, dobra, więc generuję kolejne e, deki randomowe.
Dobra. Ja już czekam.
Więc arena czwarta. Pod arenę czwartą będę losować.
Jasne.
Cały czas. Jest wyłączony, Boże. Wyłącz telewizor.
Ty, dobra.
A, dobra. O!
Już wyczuwam coś dobrego.
Aha. To są strasznie drogie deki. Powiem tyle, ty masz pięć jeden.
O kurde. A ty?
E, Więc buduj sobie X-Bow, Lightning Giant,
Znaczy X-Bow Lightning mam, czyli Giant. Okej.
e, Fireball.
Mhm.
E, masz lawę, nie?
Lawy nie mam, Lava Honda.
Nie masz Lava Hounda, no to muszę wygenerować nowy.
Nie.
No dobra.
Eee, no to tak. A masz tak. E, P K duża.
Big Pekka, okej, już biorę, to muszę znaleźć, dobra, mam.
Muszkieterka.
E, Pekka, gdzie jest moja muszkieterka, jest i ona.
Fireball.
E, Fireball jest.
Um, Knight.
Knight jest.
E, Smok.
Smok również jest.
Prince.
Prince też jest.
Lightning i Rage.
O, Lightning Range. No to niezłe połączenie, przyznaję. A sobie nie wiem.
No ja mam, ja mam y, Hoga, szkielety, X-Bow, a, sp- straszny spawner deck.
Dobra.
Bo mam jeszcze, a tego, Barbarian, Barbarian Hata, Goblin y, Hata, a o Jezu, Bomb Tower, y, Inferno i beczka goblinów.
Spawn.
Nic do ataku prawie, nie?
Ha. No tak, tak. <laughs> Ja też mam taki, że nie wiem, co, chociaż tu ja mam prędzej, ja mam lepszy tutaj atak znowu, ale zobaczymy, jak to będzie.
Mm.
Dobra, to już czekam, czekaj, już zapiszę nawet.
A czekaj, szkielety ja już mam w deku, dobra, więc dalej X-Bow weźmy. A chatka, puchatka,
Chatka puchatka, tak? <laughs> Czemu nie?
druga chatka, puchatka.
Tych chatek puchatek. Dobra, to już czekam, także bitwa na czacie jest.
A grób to też chatka, puchatka?
<sighs> Okej.
To już brzmi tak dosyć...
<clears throat> No tak śmiesznie to brzmi, chatka puchatka.
<laughs> Dobra, deck mam już skopiowany.
Okej. Dobra, no to dawaj, tam na czat wbijaj. Aha, fajnie, że ci dałem, a ty zrobisz nowe.
Co, co po polsku jesteś ten prawdziwy?
Tak, dobra, to czekaj.
Czekaj.
Wbijam. A, już, sorry, po prostu chciałem szybko wbić, bo on by pewnie wbił do bitwy, jak dałeś can you beat me po prostu.
A, chciałem napisać coś, dobra, mniejsza. Okej. Okay.
No to dobra.
No dobra, coś wymyślę. A może na przykład, nie wiem, tak?
Już mam jakiś pomysł, ale... Ha. No dobra, ty masz Inferno, no to świetnie.
No mówiłem. <laughs>
No dobra, a, jeszcze ten. No spoko, spoko.
No chatka puchatka, już mówiłem.
No tak, tak, to nie wiedziałem, która chatka, chociaż to są puchatki, no można powiedzieć.
No o, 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 obie chatki puchatki mam. Tylko, tylko, tylko szkieletów nie mam.
Zaraz będą jeszcze te... Zaraz będą te super goblinsy. A jeszcze pewnie piecyka nie masz, a piecyk to chyba też wyższa ręka.
No piecyka w ogóle nie mam jeszcze odblokowanego.
No właśnie. Ojejku, niech to Inferno zniknie.
Teraz cię zasko- teraz cię zaskoczę, przyjacielu.
No zaskocz mnie. To ja cię też zaskoczę.
<laughs> Wiedziałem, że coś takiego. A teraz jeszcze bardziej cię zaskoczę. Tylko nie wiem, na ile to pomoże, ale mam nadzieję, że coś.
No dobra. O kurde. O ja, to ja też cię zaskoczę. Oj, i chyba będzie rip.
E, chyba tak. Tak!
Aj, te rage spell, ta pekka na rage'u to jest po prostu moc.
Ja nie mam w ogóle nic, żeby bronić się na powietrze poza spawnerem goblinów. Nic, totalnie nic na powietrze nie mam.
Znowu dałeś mi lepszy deck. Widzisz, znowu lepszy deck mi dałeś.
No zobaczymy.
Ja ci nie dałem, to ta strona losuje. Miałem dwie strony, na jednej losuję dla ciebie, na drugiej zawsze dla mnie losuje, no i...
Już aplikacja mnie bardziej lubi, ale zobaczymy na iks dwa, no nie?
No,
Ojejku, jak ja... Czemu ty mi dajesz te, te, te Inferno? To jest chyba największa kontra na dużą pekkę. Okej, te chatki zaraz się skończą. A może, może muskieterka coś to obije, ale nie wiem, nie mam pojęcia. Aha, jeszcze tak, no dobra, świetnie. Okej, obiła trochę, tyle dobrze. No ale zobaczymy, czy to będzie G G, czy jeszcze uda ci się wybronić.
e, to będzie chyba już G G, wiesz. Spróbuję jeszcze coś wykombinować, ale nie wiem, na ile mi to wyjdzie. O, jest double elixir.
Jak bardziej. Jak najbardziej, double elixir, spoko rzecz. A tu robię moje combo już.
Okej.
A czemu nie? Ja spróbuję zrobić coś głupiego trochę. Czemu nie?
Ofensywnie.
Patrz, co ja robię.
O nie!
I teraz...
O Jezu, no to G G.
No, to już jest G G. Jeszcze sobie takiego coś puszczę, także... Good game, well played, jak to mówią. Także jeszcze o... No i tyle. Mówię, znowu dobrał mi lepszy deck. Także muszę zlosuj, żeby teraz coś dla ciebie lepszego dobrało.
No. Nie miałem prawie nic do ataku, tego X-Bowa nie wiem, nie umiem jeszcze używać w ogóle, więc...
Szczerze, kiedyś używałem X-Bowa, ale nie podchodzi mi strategia z X-Bowem. Także... Okej, to dobra, losuj następny, teraz...
Mm. Jeżeli się umie korzystać z X-Bowa, to jest naprawdę fajne i chciałbym się z niego nauczyć korzystać głównie dlatego, żeby wbić tylko piątą arenę w końcu. Dobra, losuję jeszcze raz. E, tu będzie dla mnie, tu będzie dla ciebie. Więc ty sobie zrób pierwszy.
Dobra, losy. Dobra.
O, masz bardzo ciekawy deck.
Mhm, to dobrze, dobrze.
Powiem szczerze, strasznie tani. A ja mam też tani. Powiem szczerze, że dosyć ciekawy.
No to dawaj.
E, dobra, twój. E, Lightning.
E, lightning mam.
Masz już. Strzały.
Mm, biorę. Dobra.
E, Knighta już masz.
Mam.
Szkielet pojedynczy.
Mm, już go biorę. Mam.
E, gobliny bez włóczni.
Mm, mam.
E, Wiedźma.
Mm, mam.
Barbarzyńcy.
Barbarzyńcy też mam.
Giant.
Giant i mam.
Dobra, teraz ja sobie skopiuję deck.
Ciekawy, ciekawy deck. Ja sobie ulepszę szkieleta za sto pięćdziesiąt, czemu nie?
Nawet nie mam hajsu tyle. Wykup-, wykupiłem wszystko na hogi, na hogi, bo chcę poulepszać.
A rozumiem, rozumiem. A ja w tym czasie kupię jakieś hordy, będzie na donaty, no i Inferno Towera. Myślę, czy golema sobie nie kupić lepszy na drugi, ale ja nie ulepszę, nie używam golema za bardzo.
Nie, on jest dobry, tak, tylko właśnie to jest dobre, że jak się rozpada i jak umiera, to zadaje te obrażenia.
Jest, jest.
Nieduże, bo nieduże, ale, <clears throat> ale zadaje.
Ale jednak zdaje. A potem jeszcze tworzą się te małe golemity, one też mają po sześćset życia.
Tak, i, te, i one też jak, i one też jak zginą, zadają jakieś tam obrażenia chyba, nie?
Tak, tylko że to już są minimalne, tam jakieś po dwadzieścia, no nie? On ten duży jak wybuchnie, to on ponad sto chyba zadaje.
Ale zawsze coś. Dwa, dwa razy dwadzieścia to już masz czterdzieści, czasami to ci może ugrać, nie?
Tak. No tak, tak, czasem tak, wiadomo, czasem nawet jeden H P można sobie wieży.
O, to będzie dobra strategia. To będzie dla mnie dobra chyba strategia.
Zobaczymy.
Ogólnie fajne do korzystania. Dobra, e, już.
Już? Okej, wbijam. Jestem. Okej, no to co, good luck.
Git. No to good luck.
Zobaczymy, niech wygra lepszy.
Aha, no to może ty zrób pierwszy ruch, jak to się mówiło kiedyś, bez urazy panie przodem.
No dobra. No dobra, trzymaj. Taką sobie wypuściłem Knighta, proszę bardzo. Je- jeszcze coś? <laughs> Tak. No tak chciałeś ten pierwszy ruch, no to co, co ci będę żałował.
<clears throat>
Proszę, nawet drugi zrobiłem. Nie no, trzeci, bo ty kanona dałeś. Okej. Okay. Zaraz zacznę.
Zrzuciłem ten, żeby mieć coś. O, jak ładnie.
Nie bój się. Ja ogólnie nie mam żadnej obrony praktycznie na powietrzne teraz. Więc mam trochę przerąbane.
A ja nie mam żadnych powietrznych.
Aha, no to dobrze wiedzieć. <laughs>
Chyba nie mam żadnych powietrznych.
Chyba. Ja nie wiem, oj ten rage.
Ale dobra, G G.
Nie miałeś nic innego?
No nie bardzo, miałem rage, a rakietę, a bombera i strzały.
To jest to ci powiem, że już chyba nawet rakieta w te barby byłaby lepsza.
Ale nie miałem eliksiru odpowiednio dużo.
Aha, no rozumiem.
Tak, wiesz, chciałem po prostu już szybko coś zrzucić, żeby jak najszybciej to powstrzymać, nie?
Hmm.
Ogólnie le- byłaby lepsza, jeżeli chodzi o barwy.
No tak, tak, pewnie tak. <clears throat> Zrobię coś głupiego.
Dobra, widzę, że, że zrobię to samo. O! Akurat mi się ta sama, też szkielety i akurat mi się odblokował lightning.
No widzisz. No i git. <clears throat>
Spróbujmy bardzo ryzykownie.
No, dosyć bardzo, bardzo bym powiedział. Okej, o, teraz ci powiem rzeczywiście, żeś zagrał ryzykownie. <laughs> Ale to Giant odpuszuje to sobie na luzie. Jeszcze jakaś wiedźma i bomber. Oj, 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 no, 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 to już było lepiej. Ale jednak barby.
<laughs> Ale jednak barby.
<laughs> No sorry, no. Co ja poradzę?
No dobra, to tak powiedzmy, żeby nie było, że cię nie uderzyłem.
Mogę ci się chociaż coś bronić. No dobra, skoro tak, nawet się bronić nie chcesz, no to co ja mam robić?
Nie miałem za bardzo czym, no chyba że kanona postawić, ale to tak. Jeżeli chodzi o obronę, to tak średnio.
Za, wiesz, kanon zawsze coś. Nie ma co narzekać na kanony. Kanon spoko rzecz. Dobra, do zera cię na pewno nie zjadę teraz, tego jestem pewien.
Przynajmniej nie teraz.
Przynajmniej nie teraz, dokładnie. <laughs> A ten deki. No znowu, albo ty chyba za mało po prostu atakowałeś, albo nie miałeś czym atakować, bo już nie wiem.
Chyba i to, i to trochę. A Jezu, ta rakieta była totalnie zbędna.
Teraz sobie też puszczę coś zbędnego.
Okej, no i co? I no kolejne G G.
Mm. Ty masz wyższe levele, to jest nie fair.
A to minimalnie, przecież to i tak mam dużo tutaj nieulepszonych kart bardzo.
Ja też mam pełno niepoulepszanych.
No właśnie. Po prostu za mało atakujesz, za mało ofensywnie zagrałeś w tej grze, tak mi się przynajmniej wydaje.
Może trochę tak. Znaczy tak powiedzmy nie miałem czym, bo tak naprawdę wszystko to tu była taka bardziej obrona. No co miałem? Rakiety, lightninga, strzały, szkielety.
No tak, tak.
No i co, jedyne czym mogłem atakować to jest ten Prince i Bomber.
No to... No to wiesz co, to sobie zrób takiego deka, polosuj kilka razy, żeby było więcej do atakowania.
Mm, to już powinno być lepiej, dobra, ale dobra, tej karty nie mam.
Mhm.
E, znowu tej karty nie mam. Um, o, dobra, to, to już mam i to może być ciekawie. E, dobra, tobie losujemy.
Dobra, czekam, czekam.
Hmm.
Mhm. I co wyszło?
To będzie ciężkie.
No to możesz jeszcze raz wylosować mi, jak chcesz.
Em, e, to będzie, znaczy to będzie ciężkie, to będzie ciekawe inaczej. Źle to ująłem.
Okej.
E, ten.
Ciekawe, no dobra.
A, grób, nagrobek.
E, ten e, trumna, tak?
Tak, trumna, nagrobek, coś takiego.
No, tam stał.
Um, Prince.
<laughs> Prince, okej, jest.
Rakieta.
Rakieta też już biorę, chwila.
Miniony, nie horda.
Chwila, szukam rakiety. <laughs> Okej, mam rakieta.
Okej.
Y, Horda, nie, horda, pf, miniony zwykłe. No.
Um, Knight.
Knight jest.
Um, to jak ona się nazywała? Wiedźma.
Wiedźma znowu. Kurde, to...
E, Spear Gobliny.
Wiedźma jest. E, Spear Goblin, gdzie są Spear Gobliny? O, są.
I wisienka na torcie e, Giant Skeleton.
<laughs> Ha, mam dwa gianty, świetnie. Bardzo tanki deck i bardzo mało obrony przed powietrzem, więc może być ciekawie.
No.
Dobra.
Um, <clears throat> więc tak. Mój deck też jest dosyć ciekawy.
Mhm, mów, mów.
A więc tak, ja mam armię szkieletów.
Mhm.
<clears throat> Mam a, Inferno.
Tak.
Już, już, o Jezus Maria, biorę.
O, Inferno, a ja mam dwa gianty, no. To może być ciekawie.
<clears throat> E, mam e, smoka.
Smoka, no.
<clears throat> O Boże, sorry. Mam, a, nie to tylko, e, gdzie on był? Prince. Prince, gdzie jest Prince?
Prince, no.
A już mam Prince'a w decku, okej. Okay. Um, Mini Pekka, Mini Pekka, gdzie jest Mini Pekka?
Pekka. A nie wiem, nie wiem. Mini Pekka też spoko karta.
Tu jest, dobra, widzę. Mam.
Niby taka mała.
E, Mini Pekka, Bomber już jest, a to jest, Prince jest, e, Lightning i <clears throat> i, i ten, do rzucania, te, szkie, nie szkielety, tylko gobliny.
Te, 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 te. E, gobliny, no i beczka goblinów. E, dobra.
A Cacper, dobra.
Już czekam, czekam. Jest, także czekałem cały czas. Good luck, jak zwykle.
A sobie z- znowu mam pierwszy ruch.
E, nie wiem. Ja tam zawsze robię tak, że czekam na dziesięć eliksiru i dopiero później puszczam, nie? Bez względu na to, czy ktoś ma pierwszy ruch, czy nie.
A to ja wiem, wiem.
<clears throat> Czy ktoś się pierwszy ma ruszyć, czy, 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 czy jak.
Rozumiem, rozumiem.
E, czekaj. Dobra, ty tego raczej za bardzo nie skontrujesz. Na szczęście. A, ale ile żeś eliksiru zużył. Właśnie tak się spodziewałem, że pewnie tego użyjesz ostatecznie.
No, widzisz.
Ale, zuży-, ale zużyłeś bardzo dużo eliksiru na to.
No, musiałem. A ty też w sumie pięć za sześć eliksiru poszło, no. No to jest trochę, jest, przyznaję, ale musiałem to zrobić, bo inaczej bym wieżę do połowy życia miał obitą, także to było konieczne z mojej strony. O, Inferno. Właśnie Inferno jest słabe na takie pojedyncze jednostki, sam sobie zobacz, a bo one dużo są w stanie zrobić, a nadal żyją. A na takie gianty czy coś, to po prostu te gianty się rozpływają.
Tak, bo on ma właśnie ten cooldown po, po zaatakowaniu kogoś, po zabiciu kogoś, czeka tam chyba sekundę, zanim drugi raz zaatakuje.
Mhm. Dokładnie tak, tak.
To jest strasznie mi się nie podoba. E, dobra, więc y, zostałem do tego zmuszony.
A i lightning, lightning, które niepotrzebne, ale...
No ale co miałem robić?
Nie wiem, nie wiem, jakie miałeś karty, bo teraz są rzeczywiście takie random decki.
Nie miałem nic ciekawego w sumie. No nie wiem. Nic takiego za bardzo.
Rozumiem, rozumiem.
A fajnie.
O, i teraz już miałem kontrę na to. Oj, nie zapowiada się to za dobrze.
O kurde.
<laughs>
E, no nie. E, nie mam nic, żeby tego zaatakować. Zero eliksiru. Boże.
O, jeszcze ta z bombą podszedł pod ciebie. No to już chyba będzie taki speed push poszedł. No, okej.
No, to już jest G G.
No ja nie wiem, jak to się dzieje, że obaj mam takie randomy.
Ja, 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 jestem, ja jestem słaby, ja gram dla przyjemności w tą grę, nie żeby być dobrym.
A widzisz, ja też L C S playerem nie jestem.
To, to, to już mi dużo, nie dość, że dużo osób mówiło, to już sam to widzę po prostu. E, dobra, losujemy jeszcze raz deki. Tu będzie dla mnie, a tu będzie dla ciebie.
Okej.
E, więc tak.
Jasne.
A ja muszę sobie jeszcze raz, bo lawy niestety nie mam.
Mhm. Losuj, losuj.
Wygenerować jeszcze raz. A, o!
Hmm.
O!
Ło, wo, wo, ale co? <laughs> Twój deck.
Mój deck. <laughs> I twój... O nie.
No to wylosuj jeszcze raz mówię, jak nie ten. Żeś, żeś wygrał. Dawaj.
E, no, miałeś tam e, Giant Szkieleta, miałeś tam X-Bowa i Pekkę.
Mhm. A to wiesz co, to by było ciężkie do wygrania.
To by było ciężkie do wygrania, ale jakbyś to wszystko puścił, to miałbym przekichane. Jakby ci się już udało to wszystko wypuścić, a na pewno by ci się udało, to już miałbym przesrane totalnie.
Wystarczy była horda.
Dobra, więc sobie rób. E, Bomber Tower.
Bomber Tower. E, Okej, zaraz szukam go. Jest. Ukrył się cwaniak.
Smok.
Mm, smok. O, smok, ja mam go na pierwszym. <laughs>
Też mam na pierwszym. Nie, mam na drugim.
No. No.
Um, e, kanon.
Kanon. O, to dobrze trafiasz, ci powiem, bo słabe levele kart trafiasz.
Balon.
O, balonica, no.
E, rakieta.
O, już czuję, że to będzie ciężkie.
E, Giant.
Zwykły Giant?
Tak.
Tak, dobrze.
E, gobliny. Te normalne, bez włóczni.
Mam.
No i wisienka na torcie. A Hog Rider.
<laughs> Sio. Wyczuwam wygraną. <laughs>
No niestety, ale ja mam, ja mam beczkę goblinów, e, miniony, e, barbarzyńców, a gobliny, gobliny, e, chatkę goblinów, szkielety i firebolla.
O. Mhm. A, to wiesz, powiem tak, na pewno będzie ciężko i ciekawie.
Spam deck taki straszny.
No tak, tak. Ja mam taki...
Więc pozamieniam tylko to, co jeszcze nie mam. Na pewno to. E, na pewno... Kurde, zamiast barbarzyńców chę- chętniej bym wziął szkielety. Znaczy w sensie e, spawny szkieletów, ale dobra, niech będzie. A normalne gobliny. Spear gobliny, gdzie ty jesteś? Tutaj jesteś. Chodź tu. Spear gobliny. Chatka jest, a to jest.
Mhm.
A, a fireball i szkielet.
No i git, też znowu czekam tam na ciebie.
Ok. Jest skopiowany i jest.
Dobra.
Koszt się zgadza, wszystko jest git.
No to zaczynamy, no to co, good luck. <laughs>
Good luck. Myślę, że to już będzie chyba ostatnia walka, bo już dwadzieścia trzy, dwadzieścia trzy minuty odcinka to jest dosyć sporo.
Tak, też mi się wydaje. Dokładnie. Już taki dłuższy odcinek, czemu nie? <clears throat>
No, on mi się będzie wieki wrzucał. A, znaczy, przepraszam, wieki mi się będzie wrzucał, mi się renderować będzie, kurde, kilka dobrych godzin, nie?
No tak, tak, render jest najgorszy. No nie, czemu ta chatka, mam pomysł.
Ty, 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 u ciebie się te filmy w ogóle jakoś renderują? Nie, nie wiem, jak to wygląda na tym O B S-ie, nagrywanie na O B S-ie.
O, to jest fajne, bo ich tak właśnie renderować nie trzeba, tylko wszystko już się nagrywa, że jak po skończeniu nagrywania film zajmuje giga coś.
Mhm.
Bo nie wiem, ile w Camtasii filmy zajmują.
Znaczy, ja mam siedemset dwadzieścia pikseli, więc nie wiem. Ty w tysiąc ro-, ty robisz w, w Full H D czy w H D?
A nie wiem, ja właśnie w Full H D mam. Full, full.
No to, no to ty masz więcej. Ja robię w samym H D.
Tylko wiesz co, zależy od bitrate'u. Ja mam właśnie taki bitrate ustawiony, że te filmy nie zajmują jakoś mega dużo. Ojejku, mam głupi pomysł, ale czy to wypali?
Nie bardzo tyle ci powiem. Zaraz zobaczysz czemu. To raz i niech mi się uzbiera. O Jezu! Dobra, to może jednak wypali.
<laughs> O Boże, co to jest? Co to jest za zło? Trzy karty, które fokusują wieżę.
Nie było w ogóle szans.
Jakie to jest zło, masakra. <laughs> O kurde, zaraz rakietę na ciebie będę musiał wywalić. A wojnie? Nie, dobra. Ale kurde, naprawdę. Jak to wszystko poszło, to przecież nie do powstrzymania. Tam nie wiem, co to musiało, chyba rakieta. Chociaż nawet rakieta by nie pomogła, to wszystko takie tanki.
No. Tak trochę.
To masakra. Dobra.
Dobra.
Się po-, pobawię się trochę.
Chwila odpoczynku. W sensie zbierania eliksiru. Po co ty to postawiłeś?
Nie wiem, tak o sobie.
To miało jakiś głębszy sens? Nie wiem.
Tak, jakby już atakował <laughs> lewą wieżę.
No, u mnie to sprawa.
No, no wiesz, zawsze trzeba bronić trochę.
A skąd ja to mogłem wiedzieć? Fuck. And bitch.
Bitch. Oluju. E, halo, nie mam czym skontrować tego, halo, nie.
<laughs> W końcu wieżę ci zniszczyłem.
Oluju, oluju, mam lekki problem, bym powiedział. Eee...
O, patrz, patrz jaki idealny fireball, patrz jaki idealny... A, myślałem, że jeszcze ci tak, tego bombera uderzy, ale nie zdążył niestety. Bo sam się zniszczył.
<laughs> No tak, zniszczył, zniszczył się.
Przeterminował się, powiedzmy.
Tak, stracił datę ważności.
Tak.
Okej. Dobra, to bym sobie widzę smoka wywalić. Eee, I tutaj z te gobliny. No nie, <laughs> weź to zabierz.
Twój, twój ten już to zabrał.
Właśnie smok, ale kurde, a jak Wizard, a smok to i tak różnica duża. Dobra, tam lecim na Szczecin. <laughs> Aj, Hog Rider.
Zawsze się no zastanawiam, czemu akurat ten Szczecin. Tak mówi.
A też w sumie nie wiem, co wszyscy tak mówią, to co. Sobie będę też tak powiem. Oluju. I teraz ja mam lekki problem. E, dobra, Baby Dragon, powiedzmy, że to będzie dobre. I gobliny. Zawsze coś.
Lepsze niż nic.
Dokładnie, lepsze to niż nic. Oj. Oj. Czyż... A nie, nie, G G, jeszcze nie.
Chyba że tak.
Chyba że tak, chociaż nie, jeszcze nie, nie. Chociaż? Oj, smok, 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 nie. Dobra, nie G G, ale no...
Blisko, blisko.
<laughs> Jak, ja nie wiem, jakby ci to powiedzieć. Eee, no, ten, tego, więc it's good game chyba.
<laughs>
A, wojnie, no do, dobra, zwracam honor. Dobra.
Na szczęście miałem coś do kontry.
Dobra. Uważaj, bo jak ten balon spadnie nad twoją wieżą króla, to też good game. No, ale teraz mam już coś, czego nie skontrujesz.
No nie! To była przesada. To było zbyt chamskie.
<laughs> Czekałem z tym.
Wiedziałem, że gdzieś tam u ciebie leży ta rakieta i w końcu jej wykorzystasz. Miałem nadzieję, że może, może mi się poda chociaż, ale nie.
Nie, tak właśnie.
<laughs> Przegrałem totalnie do zera. Nie wiem, ile było w tych walkach. Aż zobaczę, czekaj, to jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, a pięć i dalej już tu nic nie ma.
Chyba pięć albo sześć.
Pięć jest, równo pięć.
No to pięć. No najważniejsze, dobra zabawa przynajmniej była.
No, <laughs> fajnie było. Pra- prawie na koniec wygrałem.
Takie decki. No tak, tak.
Chociaż zniszczyłem raz wieżyczkę.
Ale ten spam, po prostu jak ja puszczałem te wszystkie rzeczy, mimo że ty miałeś milion tego spamu, to tyle życia miały, że i tak, i tak dawały mocno obić tą wieżę. Żeby co byś nie wypuścił, to i tak dobiegało do twojej wieży. Także to było bardzo ciekawe.
No, więc dziękuję jeszcze raz wszystkim za oglądanie.
Ale na... Tak.
Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, wbijajcie również na kanał e, Cacpera, do którego link macie w opisie.
Dokładnie.
E, no, tak.
Wszystkie linki będą w opisie, także zapraszamy.
No, więc do zobaczenia następnym razem. Cześć, pa pa.
Cześć.